Sierpień, wrzesień. Lipca jedenastego.
Kreska, kreska, kropka.
No już, już nagrywasz? Mhm. Aha, no to mnie wkręciłeś. jedenastego lipca dwa tysiące jedenastego roku. E, przerwanki, baza obozowa Cyranka, obóz harcerski e, piątej drużyny harcerskiej, B O S Boemense. Mam przyjemność zaprezentować tutaj szkolenie dydaktyczne z nowoczesnych metod e, uczenia się. E, I właśnie prezentujemy jedną z wielu nowoczesnych metod e, zapamiętywania, polegającą na tym, na wykorzystywaniu różnych, na, na tworzeniu połączeń logicznych pomiędzy, wydawałoby się nie powiązyw-, nie, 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 nielogicz-, nielogicznymi rzeczami do zapamiętywania. I takim właśnie aspektem, który spróbujemy przekazać tym oto młodym ludziom, jest zapamiętywanie ciężkich znaków Morsa, czyli na przykład litera A, kreska, kropka, w łatwy, przyjemny i szybki sposób.
Cicho, Janek.
Ta metoda polega na tym, że rzecz, która wydawałaby się jest mocno abstrakcyjna, czyli po prostu znak kropki i kreski, przypisujemy do dobrze znanej przez mózg rozpoznawalnemu symbolowi, na przykład kwiat aster, i w tym momencie powstaje powiązanie między kwiatem, który można symbolicznie zapisać jako kropka i kreska, oraz słowem aster, w którym, z którego wyraźnie brzmi, w którym wyraźnie brzmi literka A. Ta metoda jest szeroko stosowana i może być również użyteczna w y, dalszym życiu y, harcerzy.
Mam na imię Piotrek i moja pierwsza <laughs> litera to P i wymyśliłem y, rysunek panda.
Bez
O, ten, to sobie biorę, tak?
Złodziej pomysłu, ja mam i ja mam taki
Ej, a P jak jest?
P.
A,
Y, kropka, kreska, kreska, kropka.
Nie wiem, jeszcze teraz patrzę na rysunek Piotra. Zaraz się. Ej, ale jak on to zrobił? Ale musi zaprezentować trzy rzeczy, które chyba tego nie zrobimy.